Moim zdaniem jest to jeden z najważniejszych rankingów podsumowujących rok oraz obecne trendy w danym segmencie cenowym. Zdecydowanie najwięcej smartfonów w Polsce sprzedaje się do tysiąca złotych, dlatego sprawdźmy, który telefon w tej cenie jest najlepszym wyborem. Tak jak inne rankingi na moim kanale, tak i ten oparty jest na smartfonach, które testowałem i o których mogę wypowiedzieć się po pewnym czasie użytkowania. Jest to mój subiektywny ranking, także możecie go komentować, ulepszać w komentarzu, do czego zachęcam. Dzisiaj będzie tylko pięć smartfonów, żeby nie mieszać nadmiernie w głowie osobom, które szukają dobrego urządzenia, także zaczynamy. Nie jest to smartfon, który po wzięciu w dłoń robi piorunujące wrażenie, został wykonany z plastiku bardzo delikatnego, który pod wpływem upadku łapie odpryski, o czym sam się przekonałem na własnym egzemplarzu. Wykonanie nie jest plusem, ale za to w tym modelu otrzymujemy ekran Super AMOLED, co nie jest zbyt częste w tej cenie. Za to niestety rozdzielczość ekranu jest jak najbardziej podstawowa z podstawowych, H D. Codziennym użytkowaniom to nie przeszkadza, co do samej pracy tego smartfona to określiłbym ją jako w porządku. J sześć nie działa tak płynnie jak inne smartfony w tym rankingu, przez co zajmuje piąte miejsce, a nie wyżej. Jednak da się z niego korzystać. Akumulator o pojemności trzy tysiące miliamperogodzin pozwala na pracę na ekranie w granicach czterech i pół godziny, czyli jeden dzień pracy spokojnie z niego wydusicie. Na minus wolne ładowanie. Reasumując, Galaxy J sześć jest ciekawym modelem, który możecie wziąć pod uwagę, kupując nowy smartfon. Trudno nie lubić motek, serio, i to nie przez te kolorowe pudełka, politykę producenta wokół Hello Moto, ale również za to, że produkują smartfony, których stosunek jakości do ceny jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. To jest jedyny smartfon w tym zestawieniu, który z dwóch stron jest szklany, zastosowano Gorilla Glass trzy. Możecie kupić go w świetnym niebieskim kolorze. Motka dba o detale, przez co mamy slot na karty SIM, który nie jest hybrydowy, czyli równolegle możemy stosować kartę S D, jak i obie karty SIM. Do tego mamy przyzwoity ekran Full H D L C D I P S, ale można mieć do procesora, bo jest to jedynie Snapdragon czterysta pięćdziesiąt, ale nie wpływa to wielce negatywnie na pracę G sześć, która w połączeniu z lekkimi modyfikacjami czystego Androida stanowi udany duet. Za zdjęcie odpowiada podwójny aparat dwanaście plus pięć megapikseli, który nie jest wybitny, ale do codziennych zastosowań jest zupełnie wystarczający. Wkraczamy w świat Xiaomi, a numerem trzy jest Xiaomi Mi A dwa Lite. Smartfony Xiaomi są estetyczne, wyglądają dosyć skromnie, design jest nudny i wtórny, w którym dominuje metal i cała konstrukcja sprawia wrażenie solidnej i wytrzymałej. Zgadzam się z tym stwierdzeniem, bo trudno zarzucić cokolwiek Mi A dwa Lite. Jest to pierwszy smartfon w tym zestawieniu z notchem, a więc wcięciem, które w tym przypadku jest na tyle niewielkie, że spokojnie możemy przymknąć na nie oko. Mi A dwa Lite możemy pochwalić za ekran Full H D w kompaktowym rozmiarze pięć i osiemdziesiąt cztery setne cala. Smartfon nie jest duży, dobrze leży w dłoni, ekran reprodukuje trafnie kolory, aparat to klasyczne dwanaście plus pięć megapikseli, zdjęcia są akceptowalne jak na swoją cenę, czasami uda się pstryknąć nawet niezłe zdjęcie w nocy. Mi A dwa Lite jest warty swojej ceny.
Nie będzie to niespodzianka, bo często do tysiąca złotych proponuję ten model, a mowa o Xiaomi Redmi Note pięć. Jest to moim zdaniem jeden z najbardziej udanych smartfonów Xiaomi zaprezentowany w ubiegłym roku. Przemawia za nim bardzo dobre wykonanie, oczywiście dominuje metal, bo jakby inaczej mogło być. Super szybki skaner odcisków palców, ekran bez wcięcia o proporcjach osiemnaście na dziewięć, do tego procesor Snapdragon osiemset trzydzieści sześć, trzy albo cztery gigabajty pamięci RAM, bateria cztery tysiące miliamperogodzin, która gwarantuje od sześciu do ośmiu godzin pracy na ekranie, co przekłada się nawet na dwa do trzech dni pracy w zależności od tego, ile korzystacie ze smartfona. W nakładce Xiaomi super są gesty, dzięki którym możemy poruszać się po systemie, oszczędzamy miejsce na ekranie, to jest sexy. Aparat w tym modelu to oczywiście połączenie dwóch matryc dwanaście plus pięć megapikseli, czyli standard w tej cenie. W dobrym oświetleniu smartfon cyka spoko zdjęcia, ale miejcie na uwadze, że gdy zacznie brakować światła, to jakość będzie mocno spadała. Po więcej informacji na temat tego, jak i innych smartfonów znajdziecie w pełnych recenzjach, w kartach albo w opisie. Mi A dwa to taki Redmi Note pięć na sterydach. Jest kilka różnic między tymi smartfonami, bryły urządzeń są podobne, natomiast A dwa ma matowe wykończenie, które bardzo miło leży w dłoni. Do tego jest to smartfon biorący udział w programie Android One, dzięki czemu to Google odpowiada za system i aktualizację, a nie producent. Mamy gwarancję wsparcia dla tego smartfona przez najbliższe kilka lat. Tak samo zresztą jak w przypadku Mi A dwa Lite. A dwa ma procesor Snapdragon sześćset sześćdziesiąt, jest mocniejszy również w kontekście wykonywanych zdjęć. Dwa aparaty o rozdzielczości dwanaście i dwadzieścia megapikseli są jaśniejsze, przez co w gorszych warunkach oświetleniowych poradzą sobie lepiej. Ogólne wrażenia z Mi A dwa są bardzo pozytywne i zdjęcia z tego modelu zdecydowanie są najlepsze w dzisiejszej stawce. Niestety na minus brak możliwości obsługi telefonu gestami, bo nie mamy nakładki Xiaomi, tylko czystego Androida, tak samo próżno szukać slotu na kartę S D. Bateria ma trzy tysiące miliamperogodzin i oferuje pracę na ekranie w granicach czterech godzin. Tak wygląda mój ranking, może jakiegoś smartfona waszym zdaniem zabrakło, dajcie znać w komentarzu. W opisie są linki do cen, możecie sprawdzić, ile poszczególny smartfon kosztuje. Na tym kończę noworoczne zestawienie, a w kolejnym odcinku zapraszam was na recenzję Samsunga Galaxy J sześć Plus, którego również możecie dorwać do tysiąca złotych. Cześć!